Trzeci sezon serialu Stamtąd jest już za nami. Pozostawił za sobą niesmak i wiele nierozwiązanych zagadek. Po pierwsze, do czego ten serial jest uderzająco podobny? Moim zdaniem do serialu Lost. Wskazywać może na to chociażby fakt, że reżyser Jack Bender, czyli osoba, która współtworzyła serial Lost, również współtworzy serial Stamtąd. Kolejnym podobieństwem jest sytuacja, w której bohaterowie się znajdują. Są zamknięci w wiosce, z której nie mogą uciec. Dokładnie to samo było w Lostach, kiedy rozbił się samolot na wyspie. W dodatku, nie wiem czy pamiętacie, ale liczby w obu serialach odgrywały znaczącą rolę. Tutaj mamy liczby w butelkach, natomiast w Lostach nasi bohaterowie również musieli wpisywać co 108 minut liczby 4, 8, 15, 16, 23, 42. Co do naszego żółtego jegomościa, kim jest tajemnicza postać w żółtym garniturze? Po raz pierwszy możemy ją spotkać w drugim odcinku trzecim sezonie, kiedy to Tabita oglądała obrazy namalowane przez Mirandę. Swoją drogą warto przyjrzeć się pozostałym obrazom. Ale wracając do tajemniczej postaci z płótna, możemy dostrzec pewne szczegóły. W momencie, kiedy Miranda rysowała ten obraz, postać w żółtym garniturze jest młodsza, czego dowodem jest chociażby kolor włosów postaci z płótna. Wspomniałem o tym w innym odcinku, ale chciałbym zrobić update. Na Reddicie możemy znaleźć wiele spekulacji na temat, kim była ta postać. Zaczęto spekulować, że może być Hasturem. W mitologii Lovecrafta, a dokładniej w opowiadaniu The Whisper in Darkness, niestety jako fan Lovecrafta przyznam szczerze, że akurat te opowiadanie nie zostało przeze mnie przeczytane, ale Hastur tam nie został szczegółowo opisany, bardziej napomknięty, bowiem w tymże opowiadaniu mowa jest o kulcie Hastura, co może wskazywać na jego status bóstwa, natomiast sam Hastur raczej jest postacią enigmatyczną. Warto natomiast zaznaczyć, że Hastur nie wyszedł z rąk Lovecrafta, gdyż po raz pierwszy postać Hastura, czyli Króla w Żółci, spotkamy w powieści Roberta Chambersa pod tytułem The King in Yellow z 1895 roku. Inny pisarz, August Derleth, rozwinął mitologię Lovecrafta, przedstawił Hastura jako wielkiego przedwiecznego, zamieszkującego gwiazdozbiór byka lub jezioro Hali. W tym przypadku bardziej odpowiadałaby mi wersja Chambersa i miejsca zwanym Karkosem, gdyż było to mityczne miasto, które pod wieloma względami przypominało trochę te serialowe. Jeżeli natomiast chodzi o moce Hastura, posiadał on zdolności takie jak wpływanie na umysł ludzki, prowadząc ich do obłędu. Potrafił on również panować nad czasem i przestrzenią. Ale szczegółem istotnym, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest fakt, że postać serialowa się starzeje, natomiast wielcy przedwieczni się fizycznie nie starzeli. Hastur istnieje poza czasem i przestrzenią. W mitologii Lovecrafta przedwieczni istnieją wiecznie, chyba że zostaną zniszczeni przez inne kosmiczne siły. Natomiast inaczej ma się sprawa w przypadku Króla Żółci, gdzie przedstawiany jest jako istota w podniszczonym, rozkładającym się stanie. Natomiast jego szaty mogą wyglądać na zużyte, jakby traciły swoją świeżość z biegiem czasu.
Ja osobiście doszedłem do innych wniosków. Jak w ostatnim odcinku wspomniałem, że postać w żółtym garniturze może być przywódcą potworów i głównym antagonistą, tak teraz troszeczkę zmieniam zdanie. Moim zdaniem postać w żółtym garniturze jest kimś na wzór najstarszego żyjącego tego potwora, który odkrył coś, o czym my nie mamy pojęcia, ewoluował na jeszcze wyższy poziom, natomiast główny antagonista nie został jeszcze odkryty. Krótko mówiąc, mężczyzna w żółtym garniturze mógł pojawić się w tym miejscu jako pierwszy, będąc jeszcze człowiekiem. Ale jako pierwszy również odkrył coś, o czym my nie wiemy i zapewne twórcy do końca zresztą też. Zachowanie postaci wskazuje na to, że nie chce on, żeby ludzie węszyli, ma jakąś tajemnicę, do której nie chce nikogo dopuścić i jest w mojej opinii strażnikiem tajemnicy, ale nie jest ostatecznym bossem. Co do postaci kobiety zjawy w kimonie, możemy dojść do ciekawej hipotezy. Jest nią inspiracja azjatyckim folklorem. I nie mówię tutaj tylko o folklorze japońskim, ale również koreańskim, czy też tajskim, czy również chińskim. W folklorze japońskim występowały duchy yurei. Były to mściwe duchy kobiet, które umarły z negatywnymi emocjami w nagłym wypadku, jak chociażby morderstwo, i nie wykonano na nich właściwych pogrzebowych obrzędów. Wtedy Reikon, czyli dusza kobiety, zmienia się w złego ducha Yurei. Cały folklor oraz również filmy oparte są na XVII-wiecznej legendzie Yotsuya Kaidan. To, co wyróżnia te kobiety, to przede wszystkim ich wygląd. Są ubrane w białe szaty, mają czarne włosy i bladą skórę. W mitologii tajskiej mamy takiego ducha jak Mianek, której historia jest równie ciekawa, gdyż podczas trudnego porodu i nieobecności swojego męża, Tidmaka, umiera wraz z nienarodzonym dzieckiem. Później zamienia się w mściwego ducha. Cały odcinek o azjatyckim folklorze i filmach nakręconych na jego podstawie również znajdują się na moim kanale. Podkleję go dla was w opisie. Z mojej strony to wszystko, zachęcam do pozostania na dłużej i widzimy się w następnym odcinku.